Marcel Mroczek. Nie płacz, wierzbo.
Majowa, ciepła noc. Chłopiec z harmonią, posąg stojący na tyłach szpinakowego pałacu, ze smutkiem grał na swoim instrumencie. Dosyć miał swarów i kłótni platanów, dumnych drzew stojących niczym żołnierze przy alejkach jasnych błoni. Wygrywana przez niego tęskna melodia docierała aż do pomniku czynu Polaków. Ogromnej, betonowej statuły trzech orłów, obserwujących dzień w dzień życie Szczecinian. Chcąc pocieszyć chłopca, żelazne ptaki wzbiły się w powietrze i nie robiąc wielkiego szumu, podleciały do jego cokołu. Zdziwiony tym widokiem chłopiec zaprzestał grania i spojrzał na niespodziewanych gości.
Ojej, a co wy tu robicie?
Powiedział chłopiec.
Nie powinnyście teraz pilnować nieba i wypatrywać niebezpieczeństw?
Orzeł Polonii, nazywany też orłem przeszłości, pokręcił przecząco głową i wskazał dziobem na swoje skrzydło, które utworzyło na oczach chłopca coś w rodzaju zjeżdżalni.
Mam się po tym wspiąć.
Orzeł milcząco kiwnął głową.
Chyba nie chcecie mnie stąd porwać. Mnie tu jest dobrze. Naprawdę dobrze. Nie licząc oczywiście incydentu z platanami.
Orzeł pionierów, nazywany też orłem współczesności, prychnął tylko drwiąco na dźwięk słowa platany i zachęcił kamiennego chłopca do wejścia na grzbiet żelaznego brata. Chłopiec ostrożnie zeskoczył ze swojego postumentu, odłożył na bok kamienną harmonię i niezdarnie wdrapał się po metalowym skrzydle.
Tylko nie lećmy zbyt wysoko, bo mam lęk wysoko!
Nie zdążył nawet dokończyć słowa, gdy poczuł, jak silne machnięcie skrzydeł wzbija ich wysoko ponad szpinakowy pałac. Chłopiec czym prędzej położył się plackiem na grzbiecie orła i ze strachu zamknął oczy. Gdy je otworzył, zobaczył w dole mnóstwo świateł, zdobiących pogrążone we śnie miasto. Spodobał mu się ten widok, przypominający usiane gwiazdami niebo. Zafascynowany nim szybko zapomniał o strachu i pokierował lotem orłów. Najpierw krążyli chwilę nad jasnymi błoniami, wzbudzając podziw mieszkających tam drzew i krzewów. A następnie wyruszyli w prostej linii do majaczącej w oddali bazyliki. Orły zniżyły lot, by chłopiec mógł z łatwością pozdrawiać mijane w dole pomniki.
Hej, hej, gryfie pomorski! Spójrz na mnie! Jestem królem Szczecina!
Krzyknął uradowany, a dalej
Ahoj, żelazny kwiecie! Miło mi cię poznać. Rośnij, ile ci kamienia wystarczy.
Hop, hop, albatrosie! Może wzbiłbyś się do nas? W kupie raźniej!
Będąc nad placem grunwaldzkim, pozdrowił ogromnego marynarza, który na tę jedną chwilę puścił ster i czapką wymachiwał do kamiennego chłopca. Dalej zobaczył jakiegoś żelaznego rycerza na koniu. Grymas na twarzy wojownika nie wydawał się zbyt przyjazny.
Ależ on ma groźną minę. Nie chciałbym stanąć z nim w szranki.
Zażartował chłopiec.
Och, a gdzie jest pomnik cesarza? Przecież stał na tym betonowym placu.
Zwrócił się do ptaków. Orły tylko wzruszyły ramionami i leciały dalej, ciesząc się sprzyjającym wiatrem.
No tak! Teraz jest tu Polska, a nie cesarstwo niemieckie. Jestem ciekaw, gdzie przenieśli jego pomnik. Kilka swoich utworów akordeonowych zadedykowałem jemu. Oby było mu dobrze.
Zaraz po wypowiedzeniu tego zdania chłopiec usłyszał w dole jakąś kłótnię. Gdy spojrzał za dźwiękiem, zobaczył, jak kamienny orzeł, dużo mniejszy od tego, na którym siedział, uderzał skrzydłami jakąś skąpo odzianą kobietę. Obok nich wierzba płacząca walczyła z dwoma uskrzydlonymi bobasami. Jeden, latając szybko jak pszczoła, starał się odgonić od siebie wężowe witki, zaś drugi próbował się uwolnić z uścisku drzewa.
Nie przeszkadzaj mi, Floro!
Zagrzmiało drzewo, a następnie smutno dodało.
To wina fontanny, że ścięto moje przyjaciółki.
Proszę, wyląduj tutaj.
Zwrócił się chłopiec do orła, a ten momentalnie obniżył lot. Chłopak ześlizgnął się z wielkiego skrzydła ptaka i szybko pobiegł w stronę walczących. Kątem oka dostrzegł, że ptaki poszybowały gdzieś w stronę Odry. Minął wspomnianą fontannę, która swoimi czterema twarzami śmiała się niczym starzec w cztery strony świata.
Śmiej się, śmiej!
Wykrzyknęła w jej stronę wierzba.
Póki tli się we mnie życie i póki moje korzenie sięgają głęboko, nie poczujesz wody w swoich ustach. To kara za twoją zbrodnię!
Przepraszam?
Powiedział nieśmiało chłopiec, stając przed drzewem.
Czy mógłbym się dowiedzieć, o co chodzi?
Kolejny pomnik!
Mruknęło drzewo i rzuciło w stronę kobiety.
Więc to tak, Floro? Po kryjomu wzywasz swoich kamiennych braci i siostry, żeby i mnie się pozbyć?
Nie daruję ci tego!
Nagle mnóstwo wierzbowych witek oplotło ciało chłopca i poczęło go dusić. Chłopiec wiedział, że drzewo, jakkolwiek silne, z trudem mogłoby mu cokolwiek zrobić, jednak możliwość upadku z wysokości mogła skończyć się dla niego fatalnie.
Puść go!
Krzyknęła Flora.
I zostaw w spokoju moje cherubinki. Myśmy ci nic nie zrobili.
Wszystkie pomniki są ze sobą w zmowie.
Odpowiedziała wierzba i mocniej zacisnęła swoje witki wokół kamiennych dzieci.
Nie można wam ufać!
Ale ja pierwszy raz widzę tą panią.
Powiedział chłopiec, wisząc kilka metrów nad ziemią.
Przywiodły mnie tu wasze krzyki.
Wierzbo, przestań, bo ich zadusisz! Ten chłopiec bez skrzydeł jest tu nowy. Nie wiem, skąd się wziął.
Przyleciałem z jasnych błoni na żelaznych orłach.
Dopowiedział z trudem chłopiec.
Jasnych błoni?
Zapytała zaskoczona wierzba i jakby coś w niej pękło. Zaczęła delikatnie opuszczać chłopca.
Czy widziałeś tam moje dzieci albo moje siostry, również wierzby?
Niestety, rosną tam głównie zadufane w sobie i kłótliwe platany. Nigdy nie widziałem tam drzewa podobnego do ciebie.
Biada nam!
Zapłakało drzewo i wypuściło ze swoich pnączy uskrzydlonego bobasa, który, gdyby nie skrzydła, rozbiłby się w drobny mak.
Jest nas coraz mniej w tym pięknym mieście. Wszystko przez fontanny, pomniki i betony.
Jaką winę zrzucasz na nas, rzeźby?
Zapytał chłopiec.
Wierzba straciła dwie siostry w wyniku przebudowy tego placu.
Odpowiedziała spokojnie Flora, podchodząc cicho do niego. Chłopiec dopiero teraz mógł się jej lepiej przyjrzeć. Była bardzo wysoka, lekko pucułowata, miała odsłoniętą lewą pierś, a na sobie coś w rodzaju długiej sukienki z jednym ramionczkiem. Przy pasie nosiła girlandę kwiatów, oczywiście z kamienia.
Ponad 20 wiosen temu
Zaczęła płaczliwie wierzba.
rosłam sobie wraz z siostrami na tym małym placu. Nasze długie witki ocieniały tutejsze alejki, dawały schronienie ptakom i innym małym stworzeniom. Może nie był to wtedy najpiękniejszy plac, ale zdawał się być nasz, wierzbowy. Mogłyśmy z siostrami swobodnie rozsiewać swoje nasionka i powiększać naszą wierzbową rodzinę. Lecz pewnego felernego dnia przyszedł człowiek i powiedział, że moje siostry niszczą rury tego kamiennego szkaradztwa, tej ułudy natury.
Fontanny. Człowiek orzekł z dumą, że należy pozbyć się drzew. Nie minął tydzień, a ludzie przybyli mrowiem. Szpadlami, siekierami, młotami pozbawili moje siostry konarów, pni, a potem długich korzeni. Zagnieździli w ziemi betonowe rury i przysypali je ziemią niczym swoich przodków. To był najgorszy dzień w moim wierzbowym życiu. Przyrzekłam na wszystkie moje witki, na wszystkie listki rosnące na moich konarach, że pomszczę swoje siostry, że pokażę ludziom tego miasta, czym jest klątwa wierzb. Czekałam dnia, by ludzie przybyli ponownie i zechcieli puścić wodę w fontannie. I wiecie co? Doczekałam się. Gdy przybył włodarz miasta uroczyście uruchomić fontannę, za moją sprawą woda nie popłynęła. Ani kropelki nie ujrzały usta fontanny. Żebyście widzieli minę włodarza. Owoc pracy jego ludzi miał być zaprzepaszczony, tak jak on zaprzepaścił marzenia moich sióstr. Lecz ulitowałam się nad nim i pokazałam, co znaczy łaska drzew. Od teraz w fontannie płynie woda przynajmniej czasami. Lecz ja nadal opłakuję swoje siostry i walczę o przetrwanie rodziny.
Opowieść wierzby sprawiła, że cały plac wokół wypełniła cisza. Nocna atmosfera miasta sprzyjała tej dojmującej opowieści o miłości i chęci zemsty. Zarówno chłopiec, jak i Flora z cherubinkami latającymi nad nią przysłuchiwali się historii wierzby, co i rusz spoglądając na stojącą nieopodal fontannę z groźnym orłem na szczycie. Zdawali sobie sprawę, że nie ma winy po jej stronie, lecz rozumieli również smutek i tęsknotę drzewa. Odczuwali płacz płaczącej wierzby.
A gdyby tak
Zaczął niezdarnie chłopiec.
jakoś się dogadać.
Dogadać?
Z martwymi posągami takimi jak ty?
Tak, z nami. Chyba istnieje jakiś sposób, by dojść do porozumienia. Ty, wierzbo, nie możesz się stąd ruszyć, ponieważ głęboko zapuściłaś korzenie. Lecz my, posągi,
Chłopiec spojrzał na zaciekawioną Florę i jej latające bobasy.
możemy chodzić, zwiedzać, możemy przenosić się z miejsca na miejsce. Możemy również przenosić różne rzeczy, w tym nasiona.
Racja.
Dodała Flora i pobiegła do swojego niskiego postumentu, przy którym leżał odłożony kosz pełen kwiatów.
Czemu wcześniej na to nie wpadłam?
Powiedziała do siebie.
Wierzbo, razem z cherubinkami możemy przenieść twoje nasionka daleko, daleko nad wodę lub do któregoś z parków i tam zasiać ziarna twojej rodziny. Jestem w końcu boginią wiosny i kwiatów. Wiem, jak obchodzić się z roślinami. Dzięki mnie wierzbowa familia stanie się większa i silniejsza.
Naprawdę, zrobilibyście to dla mnie?
Zapytała roztkliwiona wierzba.
Po tym wszystkim, co wam zrobiłam?
Oczywiście! Jeżeli obiecasz, że zostawisz już fontannę w spokoju, z przyjemnością ci pomożemy.
Wierzba chwilę pomyślała, po czym dumnie podała najdłuższą z witek Florze na znak rozejmu. Kamienna bogini uścisnęła ją, a cherubinki w przypływie radości przytuliły się do pnia starego drzewa.
Widzicie? Wystarczyło się dogadać.
Wtrącił chłopiec.
Tak, <laughs> wystarczyło.
Powiedziała wierzba, a następnie spokojnie spojrzała w stronę fontanny.
A, żyj sobie, jak długo ci się uda. Ja już nie będę drażnić twoich korzeni, znaczy twoich rur.
Nim chłopiec udał się w drogę powrotną, pozbierał z alejki placu kilka nasionek, by rozrzucić je po jasnych błoniach. Na pożegnanie ukłonił się wierzbie, Florze i przybił piątki cherubinkom. Mijając fontannę, westchnął, marząc o podobnym cokole. Miał nadzieję, że i z jego postumentu popłynie niedługo woda. Na horyzoncie nie było widać żelaznych orłów, więc chłopiec wiedział, że będzie musiał drogę powrotną odbyć samotnie i że musi się spieszyć, bo świt niedaleki. Idąc przez miasto, ponownie pozdrawiał mijane rzeźby i pomniki i opowiadał im o swojej nocnej przygodzie. Liczył, że ta opowieść nauczy jego kamiennych braci i siostry współżycia z drzewami. Na szczęście do jasnych błoni dotarł tuż przed pierwszymi spacerowiczami. Wiedział, że nie ma już czasu na grę na harmonii, więc jedynie złapał ją w ręce, wskoczył na cokół i spokojnie skamieniał, wyczekując nocy i obmyślając w głowie nową kompozycję. Wiedział już, że zatytułuje ją
Nie płacz, wierzbo.
Flora, wciąż stojąca z uśmiechem na placu Orła Białego i dobrze znająca charakter wierzby, co i rusz, nawet w środku dnia, obserwowała, czy ta aby na pewno dotrzymuje słowa i pozostawia fontannę w spokoju. Co uważniejszy przechodzień, spojrzawszy w oczy Flory, powinien zauważyć jej podejrzliwy wzrok i chęć bacznego obserwowania samotnego drzewa. Nawet cherubinki, udając zaciekawienie kwiatami i boginką, spoglądają ukradkiem w stronę wierzby i sprawdzają, czy żadna z delikatnie wiszących witek nie zbliża się do fontanny. Tak jak to bywa między ludźmi, bywa i między pomnikami czy drzewami. Ufają sobie, lecz do czasu. Miejmy nadzieję, że wszyscy bohaterowie tej historii zapamiętali, że najważniejsze to przede wszystkim rozmawiać i szukać kompromisu, a nie uciekać się do walki.
Czytali narrator Michał Choroszyński, Chłopiec z harmonią Tomasz Czeczko, Wierzba Weronika Witkowska, Flora Agnieszka Szydłowska, Reżyseria i montaż Marcel Mroczek. Opowiadanie oraz słuchowisko powstało w ramach projektu Drzewiej. Pamięć szczecińskich drzew 2.0 w ramach programu Społecznik zainicjowanego przez marszałka województwa zachodniopomorskiego. Realizacja projektu odbyła się przy wsparciu Pomorza Zachodniego oraz Koszalińskiej Agencji Rozwoju Regionalnego S.A.